You got designer shades just to hide your face, and you wear 'em around like you're cooler than me. And you never say hey or remember my name, and it's probably 'cause you think you're cooler than me.
To lecimy, nie?
It's probably 'cause you think you're cooler than me.
Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj parzymy herbatkę. <laughs> Zobaczcie to, nie? Moment. Się kolega rozśpiewał za bardzo. Zobacz to. To wszystko idzie na licytację. Znaczy niektóre rzeczy są tu wylicytowane. I właśnie będziemy je dzisiaj pakować i wysyłać w świat. Ale jest roboty trochę i na szczęście mam dzisiaj wolne i mogę sobie jeszcze na to pozwolić, bo inaczej byłoby krucho. Także bądźcie ze mną, zobaczycie może jakieś licytacje, które się zaczną dopiero dzisiaj czy jutro. Będziecie mieli jakiś przegląd rynku. <laughs> Nie, dobra. Robię kawę, siadamy. Zrobimy sobie później jeszcze miniaturę do filmu. Tu, o tu. Będzie fajnie. Polecam zostać. Elo. Niestety ubolewam nad faktem, że nie dostałem jeszcze naklejek. No i niestety nie będę mógł wszystkim wysłać im póki co. Też dlatego opóźniłem trochę wysyłanie w tej chwili yy, tych Tych paczek, bo miałem nadzieję, że jednak je dostanę. No ale dam wam moje naklejki. Może to jakoś zrekompensuje to wszystko. Jakieś smyczki firmowe i tak dalej. A następnie już, jak mam nadzieję, że firma się wyrobi szybko z zamówieniem naklejek, to, to powrzucamy też naklejki. Do każdej paczki oczywiście, którą ja wysyłam. Bo nie wszystkie ja wysyłam, chociaż jest ich większość. Wchodzisz na tą, na tą grupę i patrzysz, jakie mamy licytacje w tej chwili. Mamy obraz, który został przekazany od jednej z podopiecznych domu dziecka, Monikę. Mamy wyjazd motorem. Mamy Poppy, czyli yy, gadżety do auta. Tablicę z Ameryki z takim samochodzikiem, cysterną Budweisera. Ta licytacja się skończyła. Tego łapacza snów. Mamy Barbera we Wrocławiu. Mamy przejażdżkę B M-ką. Mamy yy, krówki od e-transportu. Tutaj jest mój, mój yy, segregator z superciężarówkami, czyli takie moje dzieciństwo całe. Tutaj mamy trochę kosmetyków, toreadorki i tak naprawdę wszystko się kończy jutro albo pojutrze, większość raczej w tej chwili. Tutaj mamy gadżety od firmy Impuls Leasing Polska. Lusterko się skończyło, będzie trzeba wysłać. A nie, to się nie skończyło? Czy skończyło się? A nie, dwudziestego drugiego się kończy, dobra. No i tutaj, a tu jeszcze ten kwiatek jest i reszta licytacji się skończyła. Dobra, a teraz wy-, wystawimy sobie przy okazji drugi, drugi z zestawów od yy, Gulfa. Tutaj mamy już załączoną grafikę. Wkleimy. Tutaj sobie oznaczymy Gulfa. Gulf Oil. Na licytację wędruje pierwszy, drugi. Drugi piękny zestaw McLarena. Koszulka polo plus czapka w barwach kultowego malowania z tegorocznego wyścigu Monaco. Licytację zaczynamy od pięćdziesięciu złotych. Czas trwania. I tutaj zmienimy. Mamy dzisiaj dwudziesty, to do dwudziestego trzeciego. No i teraz jest jedno. No to co? Jedziemy z licytacją. I cyk. A, zaczynamy weekend wyścigowy. O kurde. Muszę to edytować. <laughs> Dzięki firmie Gulf Oil na licytację wędruje drugi piękny zestaw McLarena. Tak jest. Możecie licytować. Możecie zobaczyć mniej więcej, co było, co będzie. Tutaj mamy paczkę od Schwarzmillera całą. Toreadorki różowe dla jakiejś kobiety może. Kultowe ciężarówki. No jest trochę rzeczy, które jeszcze pójdą na licytację. Koszulka Volvo. Tutaj mam troszkę gadżetów. Tak więc będzie co licytować, nie? Też będziesz licytował? Czyli może ciebie wylicytujemy? Zobaczcie, wszystkie swoje miniatury tworzę na, na tej stronie. Tutaj jest na przykład stara, to sobie skasuję. I mam tu trochę elementów załączonych chyba gdzieś. O, tutaj mam właśnie różne takie. No i tutaj sobie załączam za każdym razem, jakie chcę. No, zaraz zobaczymy, co stworzę. Na szybkości w ciągu pięciu sekund stworzyłem coś takiego. Myślę, że fajnie się nadaje, bo są tutaj różne marki. Dużo, dużo widać rzeczy. Także będzie ok, nie? Jak na pięć sekund, naprawdę fajna miniaturka. <laughs> O, albo nie, dobra, zapiszemy jeszcze coś. Dodamy napis licytacja. To było wstępne, ale zmieniłem. I teraz jest takie. Licytacja. Myślę, że lepsze, nie? Dobra, chyba czas zacząć pakować te różne rzeczy. Co my tu mamy jeszcze? O, Mercedesik. Co tu my jeszcze mamy? Oj, kabina się odczepiła. <laughs> To też się znajdzie na licytacjach, ale spokojnie. Tutaj mam jeszcze kartonik od Schwarzmillera właśnie. I tu też coś mamy. Także fajnie, będzie tego jeszcze troszkę. Dużo ludzi się też, dużo firm nam obiecało, że się dołączy. To tak naprawdę zrobią i kiedy wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie z czasem. Dużo firm odpisało, dużo firm nie odpisało, więc jest tak, powiedziałbym pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale Ale wszystko zapowiada się bardzo fajnie. Tak szczerze to przedwczoraj miałem naprawdę chwilę zwątpienia, czy to wszystko wypali i tak dalej. Ale nie minął jeden dzień, minęły dwa dni i naprawdę pozytywne informacje do nas spłynęły, także mamy pomocników i będzie tak. Damy radę. I weź to teraz zapakuj. <laughs> Dobra, teraz trzeba znaleźć te licytacje, które się skończyły i popakować rzeczy, które zostały wylicytowane. Zrobimy sobie tak. Może od samego dołu zacznę, żeby, żebym nikt nie przegapił. Naprawdę mam tego trochę i nie chciałbym o czymś zapomnieć. A może i popakujemy już te rzeczy, które się skończą. A zobaczymy. Dobra. I pakujemy mu raczej tą oto, tą oto paczuszkę. A dostaliśmy to od firmy Enatrax. Pakujemy. Kolejna paczka zapakowana. Jedziemy. Mam trzy paczki spakowane, bo reszta tak naprawdę jest wszystko w toku. A i szczerze nie chce mi się już tego <laughs> teraz dzisiaj robić, bo za dużo jest. Ja sobie mniej więcej to popakuję w kartony, może zaraz coś jeszcze wystawię. I niech to idzie w świat. No i tyle. Szkoda, że tylko nad tą paczką się tak męczyłem, bo okazało się, że chłopak chce odebrać osobiście. <laughs> No trudno, ale będzie chociaż miał ładnie zapakowane i w samochodzie sobie przewiezie, nie? Jeszcze zaraz coś wystawię. Zrobimy jakieś foteczki i pojedziemy zawieźć do paczkomatu te paczki. No i dobra, okazało się, że jednak żadnej paczki nie jadę wysłać, bo Paczkę, do której nie mam naklejki. Chłopak mówi, że poczeka, także żaden problem, wyślę mu później z naklejką. Drugą przekażę osobiście, a trzecią może zawiozę do kogoś, żeby została przekazana. Także dobrze, zmniejszamy koszty, żeby jak najmniej to wszystko, że tak powiem, nas wyniosło. I tyle. No nic, chyba zacznę sobie powoli składać ten film. Może jeszcze coś sobie dogram później, jak będę jechał. Yy... I tyle. Siema, Kacper. <laughs> Jak myślałem, nie było mi dane jednak wysłać tych paczek, ale wszystko dogadane, każdy czeka. A wsiadam w swoją, znaczy nie w swoją, ale pięciusetkonną maszynę. Siema. I ruszam, ruszam na Niemcy. Yy, takie kółeczko. Dzisiaj jest środa, dopiero. W piątek powinienem być z powrotem. Tam maszyna stoi, nie? Tu. No i, i co? I najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu będę miał już swój samochód. Na stałe. W przyszłym albo w następnym, także teraz to już z górki. Dobra. To co? Zapraszam na licytację, wpadajcie, możecie wystawiać co chcecie, możecie licytować co chcecie, za ile chcecie. Ważne, żeby to były fajne pieniądze. I tyle. Do zobaczyska.
Jak przywołać czas, dni, które pamiętam, gdy wiedzieliśmy, gdzie szukać ciepłych ust. Mm. Nigdy nie mów mi stop i daj mi to, co wziął mój zły los. Mm, mój zły los. Yeah. Zabrakło sił dotyku rąk, pusty pokój i wiara w coś. Odmierzam czas długością dnia. Tak bardzo trudno zacząć jeszcze raz.